Siema widzowie, witam serdecznie w kolejnym odcinku C S G O Skins. Dzisiaj na start mamy trzysta trzydzieści pięć, e, lekko ponad trzy tysiące, ale mam nadzieję, że e, dzisiaj wyjdziemy ponad ten budżet. E, pamiętajcie, że z kodem DARKO macie plus dziesięć procent, dwa złote dziesięć groszy, e, na start dla nowych, natychmiastowe doładowania skinami i prezent do każdego doładowania skinami, to już na pewno, e, wiecie. Codzienna darmowa skrzyneczka, cztery darmowe skrzynki na dole strony, o tutaj, oraz moje rozdania. A moich rozdań, no nic się nie rozdało, więc dziesięć na, e, dziesięć w tym momencie. Zwiększone szanse w aż sześciu rozdankach. Mamy dwa uspy, jedne rękawiczki i siedem, y, kos, także jest tego dosyć sporo. Za trzy dychy z moim kodem wpłacając macie oczywiście wlotę do wszystkich i oczywiście ta stronka jest skierowana tylko i wyłącznie do pełnoletnich osób, a my sobie przejdziemy, y, na, na jakieś case battle. No wczoraj miałem już bardzo ładny budżet na streamie, bo zrobiłem dwanaście koła, ale zaryzykowałem dosyć mocno, żeby się wybić jeszcze wyżej. I dzisiaj troszkę, y, musimy od nowa rozpocząć ten nasz podbój. Nie, roteny na razie zostawiam. Ultra case'y polecimy i do tego dorzucę niestandardowo jakąś tutaj skrzyneczkę. Polecimy jeszcze retro case'y. Albo nie, albo nie. Horde case'y, horde case'y. Dobra, to muszę, to muszę wyłączyć. Klasa. Horde case'y i ultra case'y. Cena jest praktycznie taka sama tych skrzyneczek. I dzisiaj polecę na start. O kurde, to trochę dużo już przesadziłem. osiem skrzynek i zacznę pod underdoga. Jakoś tak mam czutkę, że może pod underdoga z Emily zagram i będzie klasa. Jeżeli nie, no to już będzie problem na samym starcie. Zobaczmy, co tu się wydarzy. E, powiem wam, że tych hard case'ów jeszcze nie otwierałem aż tak dużo, więc jest to jeden wielki test. Tutaj chyba rundka do skipa. To jest Factory New Imperial. Kora mózgowa. Factory New nawet sto siedemdziesiąt złotych chyba kosztuje Cortex, ten uspik. I pewnie mi poleci Factory New, znam życie, jednak nie M W, więc nie ma tragedii. No jesteśmy na prowadzeniu, jak widzicie. Już nie. Wasteland Rebel Factory New cztery stówy. Ogólnie wszystkie te skiny Factory New są bardzo drogie nagle. Zobaczcie, że ta batelka na razie to się w ogóle nie spłaca, bo tysiąc czterysta włożyliśmy jej, ja i Emily. I nadal nic, nadal nic. Traitor, stuwa różnic, czy coś tu sypnie? Nie wiem, takie skauty mogą być drogie. Jest, kosztuje stówę, ale zobaczcie, że to nie jest nawet na plus. Dobra, ja sobie trochę tych punktów nabiję z tych, tak żeby ten budżet jeszcze na maksa sobie zwiększyć po tej pierwszej przegranej. Eee, Zeus. Dwa Zeusy takie kupię i sprzedam. Dobra, mam dwa koła, ponad dwa sto. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. Underdog nie siadł pierwszy. Ja jeszcze daję szansę tym ultra case'om. Daję im szansę. Daję im szansę.
Za połowę budżetu. Na underdogu znowu. Wiecie, że ja lubię do skutku takie rzeczy robić. Typu właśnie, że jak coś mi nie oddaje, to, to próbuję jeszcze raz i teraz też tak zrobię. Mam nadzieję, że teraz odda. Jakąś A W P. Jest kałach wulkan dla niego. To jest tysiąc złotych. dziewięć stówek, okej. Jeszcze A W P Wildfire bym dla niego prosił. Dla Emilii. Oczywiście dzisiaj stream dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Tak naprawdę już niedługo jest kolejny, jest kolejny wulkan. Klasa. Już się zwróciło. Ale fajnie, jakby jeszcze coś dowaliło teraz mi pod koniec. I właśnie jakąś tą A W P albo coś. Gloczek on może być drogi. Nie jest drogi, bo jest well worn. I na koniec jest jeszcze kosa dla Emilii. No i dobra, i tutaj, tutaj zaczy-, coś się zaczyna dziać. Drugi underdog siadł, no to polecimy teraz pod default. Uh, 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 uh. Pod default, pod default. Kurs treasure. Kurde, drogie to wszystko. Nie, polecimy pod default, ale polecimy sobie Watery i Alstary po staremu troszkę. Z tym budżetem myślę, że to będzie ok. Tylko pod wina. Mówili, żeby nie robić tego pod wina, ale jest czutka, że będzie pod wina. Jak to siądzie, to zrobimy sobie jeszcze jedną wielką batelkę na koniec. All in, all in, Ninjas in Pyjamas, no to dwie stówy. Słaby początek dosyć. Ale jest M K Nightmare chyba? Tak, za pięć dych, no coś tam wróciło. Jest N I P dla mnie też, więc jest ok. Bardzo ładna już się pula robi. To jest nic nie warte, ten X-Ray. I tak trzy dychy jesteśmy w plecy na razie. Starladder Berlin szesnaście ziko. Myślałem, że to więcej. To jest holo w ogóle, ty, to te naklejki trzeba pokupować. Holo, kurde, Astralis Berlin dwa tysiące dziewiętnaście za dziewiętnaście złotych. To jest drogie. Astralis Sticker London. Zresztą lepsze są te stickery z Londynu, no tutaj widać to. Ładniejsze jakoś tak mi się wydaje. EnVyUs dla niego. EnVyUs dla niego. To będzie ciężka końcówka. pięć siedem dla niego to jest minimum dwie stówy, dokładnie tak. Katowice dwa tysiące dziewiętnaście, shit. Melon drama. O nic, no nic. Nie wygląda to dobrze, no musiałbym mieć mega farta. No nie mam go. Nie ma, nie mam go. Motoglovesy na koniec?
Nic z tego. Nic z tego. Okej, okej, trzy koła. Trzy koła i batelka pod default. Coś, co mogłoby mi oddać. Lovely Case, one są bardzo drogie już na tym. W ogóle wszystkie te jokery podrożały, przez to, że te skiny poszły też w górę. Chińczyki coś z rynkiem chyba kombinują. To jest masakra, jeżeli chodzi o jokery, nie? Ale Lovely Case wjeżdża. A dorzucę tego Ultra Case'a i polecimy coś takiego. Czerwona skrzynka cała. Wszystkie czerwone. I co? I stać mnie na to? dwa dwieście, jeszcze na koniec sto. dziesięć takich skrzynek. Za dwa i pół tysiąca to może oddać. Idę pod default. Eee, bo wydaje mi się, że teraz default po prostu siądzie. Tamtą przegrałem na defaulcie, wcześniej był underdog. Kiedyś muszę wygrać, nie? Neon Rider. Neon Revolution, co ja gadam. Pierwszym, w pierwszym już zwróciło, już zwróciło batelkę. dwa i pół tysiąca już zwróciło. Bo Slaughter też poleciał, więc jest bardzo dobry start. Wildfire, ona może być droga. Dobrze, że to ta za trzy stówy, bo ona może być za, za tysiąc pięćset. Kolejny Neon Revolution. Kurde, mógł być, mógł być znowu Factory New, nie? Proszę, dorzuć tutaj, bo to jest, będzie mój budżet na streama. No na razie cztery K, cztery stówy przewagi. I tutaj skip. Szkoda, że nie ten bajonet. Szkoda, że nie ten bajonet. sześć stów przewagi około. Brawo, klasa. Sloterek. Jeszcze coś dorzucisz z ostatniej? No dorzuć jeszcze tego bajonecika. Daj. Nie dorzuci bajonecika. Ale mamy wina. Mamy wina, jesteśmy dzisiaj na plus. cztery, jesteśmy pięć koła ponad. Do, jesteśmy ponad pięć koła w budżecie mamy w tym momencie. I teraz skin dla was wybieram na dzisiaj. Oczywiście zostawiajcie sub, like, comment, jeżeli chcecie go zgarnąć. Przy każdym odcinku jest takie rozdanie robione. Dzisiaj dla was co będziemy mieli? Tu są same naklejki w tym pułapie, same naklejeczki. Może damy karabin, karabiny snajperskie i na przykład pistolety i coś takiego. Zobaczymy, co jest w tym budżecie. No Battle Scarredów nie chcę wam wypłacać. Więc ja sobie tam też prosto z fabryki, maksymalnie po testach bojowych. No, same statraki. Coś dorzucam jeszcze. Coś tu się różni? No jest ten uspik. Dobra, U S P Neo Noir. Taki już był, zostawiajcie sub, like, comment. No i to chyba na tyle dzisiaj, tak, to na pewno na tyle. Jeszcze tylko podsumuję sobie, ile tego mamy. pięć tysięcy sto, z takim budżetem startujemy na streamkę. Ja oczywiście zapraszam, bo zaraz streamek, e, będzie. Trzymajcie się i do usłyszenia, mam nadzieję. Pa!